Cześć, mam na imię Nastia, mam 23 lata. A niektórzy z Was pewnie mnie znają. Otóż choruję na mukowiscydozę i jakieś 2 tygodnie temu przeprowadziłam się do Kopenhagi, czyli do stolicy Danii. Moja przeprowadzka była spowodowana stanem mojego zdrowia i tym, że chciałam go polepszyć, co jest chyba rzeczą oczywistą. A dlatego postanowiłam założyć tego wideobloga po to, żeby chorzy na mukowiscydozę, którzy mieszkają w Polsce, moi bliżsi lub dalsi znajomi, moi przyjaciele mogli skorzystać z doświadczenia, z mojego doświadczenia, które nabywam, które nabyłam, a które jest bezcenne, a z którego może nie zawsze możemy skorzystać, ponieważ chociażby dlatego, że nie powinniśmy się ze sobą spotykać, bo niesie to ryzyko kolejnych infekcji. Albo może dlatego, że fora dla chorych na mukowiscydozę w Polsce nie działają aż tak sprawnie, jakbyśmy chcieli. Albo dlatego, że przede wszystkim na forach czy w internecie można znaleźć informacje dla rodziców dzieci chorych na mukowiscydozę. Tak czy inaczej, ja postanowiłam prowadzić tego wideobloga, w którym będę opowiadać szczerze o swoich błędach, będę opowiadać Wam o wszystkim tak, jak jest i tak, jak było, bez ubarwiania rzeczywistości, więc ten wideoblog będzie bardzo szczery. Wszyscy jesteśmy ludźmi, wszyscy mamy prawo do popełniania błędów i to jest okej, dopóki czerpiemy z nich jakąś naukę. A ja chciałabym, żeby moje błędy nie były całkowicie na darmo i nawet jeżeli ja nie mogę zmienić niektórych rzeczy, które zrobiłam źle, a chciałabym, to może znajdzie się ktoś, kto obejrzy mojego wideobloga i stwierdzi, to ja tego nie zrobię. Byłoby mi bardzo miło, <laughs> gdyby było tak w rzeczywistości, a poza tym wydaje mi się, że nie ma po co ubarwiać rzeczywistość, bo nie oszukujmy się, wszyscy mamy chwilę słabości i mamy do nich prawo. I wy, i ja jesteśmy chorzy na naprawdę ciężką chorobę, która wyniszcza nam ogromną część życia i odbiera nam bardzo dużo przyjemności, możliwości i wielu innych ości. Wiecie, o co mi chodzi. Dlatego chciałabym, żebyście wy też czuli się ze sobą w porządku, kiedy robicie coś nie tak, bo możecie zobaczyć, że tak, są też inni ludzie, którzy to robią i że to prowadzi do tego i tego i że lepiej tego nie robić, bo to nie jest dobry pomysł, bo na przykład widzicie, że ktoś, kogo trochę znacie, myślę, że część z Was już mnie zna osobiście, że ktoś, kogo trochę znacie, spróbował tak zrobić i że to dla niego nie skończyło się najlepiej. To jest zawsze bardziej przekonywujące niż na przykład po prostu pogrożenie paluszkiem od lekarza, no, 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 nie rób tego, bo nie.
Trzeba tłumaczyć ludziom różne rzeczy, bo nie wszystko jest oczywiste. I mam nadzieję, że ten wideoblog przynajmniej troszeczkę wniesie nowych informacji do waszego życia. Chciałabym zastrzec na samym początku, że ja nie jestem lekarzem, nie jestem fizjoterapeutką i obejrzenie mojego wideobloga nie zastępuje rozmowy z lekarzem. Tak, skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą i tak dalej. Chodzi mi mniej więcej o to, ale nie chcę, żeby ktokolwiek miał do mnie jakiekolwiek pretensje, bo to nie jest tak, że założyłam teraz wideobloga i w internetach i nawołuję wszystkich, róbcie tak, bo to jest jedyny dobry sposób, a lekarze to konowały i tak dalej. Nie. Ja tylko dzielę się z wami ze swojej pozycji osoby chorej, dzielę się z wami czymś, co zadziałało dla mnie, co sprawdziłam i wiem, że jest dobre, co może nie do końca okaże się równie słuszne za 5 lat, jak uważane jest za słuszne teraz, bo jak wiemy, wiedza medyczna cały czas się aktualizuje. Ale teraz na bieżąco to, o czym Wam będę opowiadać, sprawdza się dla mnie i tyle. Zróbcie sobie z tą informacją, co zechcecie. Możecie z niej skorzystać i będzie mi bardzo miło, jeżeli ta informacja pozytywnie wpłynie na Wasze życie. Ale równie dobrze możecie wyłączyć ten filmik i powiedzieć, pff, stek bzdur, co za głupota. Bo na przykład lekarz powiedział nam inaczej, bo cokolwiek. I to jest okej. To jest wasze prawo, to jest wasze życie i sami macie prawo o nim decydować i myślę, że najwyższa pora, żebyście wzięli je we własne ręce i zrobili z nim coś konkretnego. Bo to wy walczycie z chorobą, nikt inny. Nie ja. Ja nie walczę z waszą chorobą. Nie lekarz. Lekarz może tylko podawać leki i sugerować jakieś rzeczy. Ale prawdziwa walka odbywa się każdego dnia między wami a waszym organizmem w pewnym sensie. Tak czy inaczej, wyprowadziłam się do Kopenhagi, dlatego że tutaj jest lepsze leczenie. Nagrywam ten pierwszy filmik ze szpitala. Przede wszystkim chciałabym też zaznaczyć, że nie mam na celu obrażania Polski w żaden sposób, ani polskich lekarzy, bo Polska jest naprawdę fantastycznym krajem, który dał mi bardzo wiele i głównym problemem rozwoju polskiej medycyny jest przede wszystkim brak funduszy. To jest główny kłopot, bo będąc tutaj w Kopenhadze, ogólnie w Danii, widzę, jak dużo zmienia odpowiednie dofinansowanie niektórych obszarów. Więc w Polsce nie brakuje świetnych specjalistów, doskonale wykształconych, z zapałem do pracy, z ogromnym sercem do pacjentów, ale niestety brakuje pieniędzy. I to przekłada się na różne sfery.
Bo przez to w szpitalach jest gorsze jedzenie. Drobiazg? Nie do końca. Bo nie jedząc w szpitalu szpitalnego jedzenia, po pierwsze, pacjent sam wykosztowuje się, albo jego rodzina wykosztowuje się na jakieś obiadki, na jakieś, wiem to po sobie, zamawiane KFC, pizze i tak dalej, żeby przecież nie schudnąć. A jeżeli ktoś za bardzo nie ma pieniędzy, albo jeżeli ktoś nie ma możliwości, bo tak też bywa. Leżałam w szpitalu któregoś razu i byłam zamknięta przez 2 tygodnie na izolatce. Nie wolno mi było z niej nawet wyjść, bo miałam Burkholderię cepację. To jest taka bakteria, która jest bardzo zakaźna pomiędzy pacjentami chorującymi na mukowiscydozę i złapanie jej praktycznie piętnuje cię na całe życie. Po prostu masz przechlapane od teraz forever. I nie byłam w stanie, to znaczy nie wolno mi było nawet, już pomijając mój stan zdrowia, nie wolno mi było wyjść, pójść na dół, odebrać zamówienie, wrócić na górę. Natomiast moi wspaniali przyjaciele, którzy udzielali mi ogromnego wsparcia, no mogli przychodzić, owszem, ale tylko w niektórych godzinach. I nie do końca miałam wpływ na to, czy przyjdą na przykład o 12, o 1, o 6, o 20. I zdarzało się, że po prostu byłam głodna przez cały dzień, bo nie jestem w stanie odebrać zamówienia, nie mogę zejść odebrać zamówienie. Kurier z zamówieniem nie może przyjść na oddział, na salę, a nikt z moich przyjaciół akurat nie może przyjechać i odebrać to zamówienie dla mnie. I to jest dramatyczna sytuacja dla takiego chorego, bo sorry, ale weź wytrzymaj 2-3 tygodnie w szpitalu, jedząc co drugi dzień. No to brzmi absurdalnie, ale trochę tak jest, bo kiedy posiłki szpitalne wyglądają tak, jak wyglądają w Polsce, to po prostu masz ochotę, nie wiem, mdli cię na sam widok. Nie masz ochoty tego jeść. I to nie jest kwestia marudzenia, wybrzydzania czy czegokolwiek, bo owszem, każdy ma jakieś tam swoje smaki, ale da radę przymknąć oko na niektóre rzeczy. Nie, to jest kwestia tego, że one po prostu są niejadalne. Zwłaszcza jeżeli jesteś na antybiotykach i może trochę jest ci niedobrze. I może nie wiesz dlaczego, ale może jest ci niedobrze właśnie z powodu antybiotyków. Może zmieniają ci się smaki i zmienia ci się apetyt właśnie pod postacią, i są to właśnie skutki uboczne od antybiotyków. W Polsce mam wrażenie, że nie do końca pozwala się nam na to, żebyśmy mogli mieć swoje gorsze dni, żebyśmy mogli mieć swoje humorki. Raczej jest takie podejście: jesteś chora, do roboty, zakasaj rękawy, żryj, masz tutaj wielką kopę bezkształtnego czegoś, co nawet nie wiemy, jak się nazywa. W zasadzie wczoraj to było to samo, ale przepuściliśmy to przez maszynkę do mielenia mięsa, więc dzisiaj masz to pod inną nazwą. Zeżryj to i dlaczego nie tyjesz?
Tutaj jest trochę inaczej. I tak, pieniądze bardzo dużo zmieniają. Pieniądze zmieniają podejście, bo tutaj masz możliwość wyboru na przykład pomiędzy paroma daniami. Nie jest to ogromny wybór, nie jest to karta menu z restauracji, ale to jest drobna różnica, która znacząco wpływa na proces zdrowienia. Nie chcę przedłużać tego filmiku jeszcze bardziej, więc postaram się troszeczkę skrócić swoją wypowiedź. W każdym razie chodzi mi o to, że w tym filmiku, czy w tym wideoblogu nie najeżdżam na Polskę i nie mówię, broń Boże, nic przeciwko polskim lekarzom, bo naprawdę są fantastyczni i naprawdę mają otwarte serca i otwarte umysły, ale niestety możliwości finansowe ograniczają ich zasięg działania. A tak samo na przykład możliwość pójścia do innych specjalistów oprócz pulmonologa. Tutaj problem według mnie leży u dwóch źródeł. Po pierwsze, tak jak powiedziałam, pieniądze. Nie ma wystarczającej ilości pieniędzy, żeby na przykład opłacić więcej etatów i żeby na przykład było kilku specjalistów, kilku fizjoterapeutów, załóżmy, którzy zajmują się tylko mukowiscydozą. W Polsce w ogóle jest dosyć mało pulmonologów, którzy zajmują się tylko mukowiscydozą. A co dopiero mówić o fizjoterapeutach. Z kolei tutaj jest zupełnie inaczej, to znaczy w Kopenhadze jestem w szpitalu i codziennie albo co drugi dzień przychodzi do mnie doktor fizjoterapeutka, która od wielu, wielu, wielu lat zajmuje się tylko muko, wie wszystko o muko i o tym też Wam opowiem w paru kolejnych filmikach, bo to będzie bardzo ważna część mojego wideobloga, dlatego że to przede wszystkim, czego ona mnie tam nauczyła, to bardzo dużo dla mnie dało i myślę, że znaczy czuję, że muszę się podzielić z Wami tymi nowymi informacjami właśnie a propos fizjoterapii, bo zupełnie inaczej się robi tutaj niektóre rzeczy, a inaczej robi się w Polsce, ale do tego jeszcze dojdziemy. I drugim problemem związanym właśnie z brakiem dostępności specjalistów w Polsce jest to, że ja jestem osobą dorosłą i znam wiele osób dorosłych z mukowiscydozą, ale jest wciąż za małe finansowanie, wciąż za mało kampanii społecznych skierowanych właśnie pod adresem dorosłych chorujących na mukowiscydozę. Przede wszystkim kładzie się w Polsce nacisk na to, że są dzieci chore na mukowiscydozę i było tak przez wiele lat i to dało swoje efekty. To było naprawdę fantastyczne i wspaniałe. I dało to swoje efekty pod taką postacią, że mamy teraz chorych dorosłych, bo przeżyli. Rozumiecie? To nie jest tak przecież, że mukowiscydoza jest chorobą, na którą zapada się nagle, tylko chorzy dorośli to są wcześniejsze dzieci, na które zbierano pieniądze. Tylko że nadal w Polsce zbiera się pieniądze tylko na dzieci. Nie słyszałam o żadnej akcji, jakiejś takiej na przykład rozdmuchanej bardziej przez media, w której zbierałoby się pieniądze na dorosłego chorego na mukowiscydozę. Tylko myśli się i mówi się tylko o dzieciach. Świadomość społeczna jest Na naprawdę niskim poziomie i mukowiscydoza jest uważana za chorobę głównie dziecięcą. Natomiast dorosłych jest coraz więcej i dochodzi do bardzo przykrej sytuacji, której doświadczyłam osobiście ja, kiedy masz te 18 lat skończone, więc nie jesteś już dzieckiem, nie przysługuje ci już prawo do leczenia w Instytucie Matki i Dziecka, czy jakimkolwiek innym dziecięcym szpitalu, których jest wiele i które są naprawdę rewelacyjne w Polsce. Naprawdę wielki szacun. Wychodzisz z tego szpitala i co? I idziesz na przykład, jeżeli jesteś pacjentem warszawskim, idziesz do szpitala przy ulicy Płockiej. I poziom opieki drastycznie się zmienia. Bo na przykład doktor, który pracuje przy Płockiej, pulmonolog, jest naprawdę świetnym lekarzem. Bardzo go cenię zarówno przez wzgląd na to, jakim jest lekarzem, jak również po prostu bardzo go lubię jako człowieka. Uważam, że jest po prostu świetnym człowiekiem, bardzo charyzmatycznym i zaangażowanym w swoją sprawę, w swoją pracę. Ale jest tylko jeden lekarz, a dorosłych pacjentów na mukowiscydozę chorujących jest więcej, o wiele więcej niż można by pomyśleć. I w tym momencie taki jeden pulmonolog musi ogarnąć kilkadziesiąt, może kilkaset, nie wiem iloma on osobami się zajmuje, pacjentów i no, to jest niemożliwe, żeby każdemu pacjentowi poświęcić taką ilość uwagi, na jaką on zasługuje. Więc ilość specjalistów, którzy zajmują się właśnie mukowiscydozą u dorosłych, jest zdecydowanie zbyt mała. I tu też jest problem w finansowaniu, ale właśnie również w kampaniach społecznych. I na przykład z tego powodu ja, odkąd skończyłam 18 lat, przyznaję się bez bicia, skoro to jest szczery wideoblog, ani razu nie byłam u fizjoterapeuty po skończeniu 18 roku życia. Dlatego, że fizjoterapeuta zajmujący się tylko mukowiscydozą, z tego co ja wiem osobiście, jest tylko jeden w Warszawie i jest to pani doktor, która jest bardzo mądra i naprawdę bardzo fajna, ale jest tylko jedna. I pracuje w Instytucie Matki i Dziecka. I dzieci mają pierwszeństwo. Więc niestety. Dlatego tutaj, mając dostęp do fizjoterapeutów tak naprawdę codziennie, co drugi dzień, jeszcze nie widziałam się z dietetykiem, ale to też będzie już wkrótce. Można się o wiele więcej nauczyć, można być o wiele bardziej na bieżąco i proces leczenia jest nadzorowany z różnych perspektyw. Czego brakuje? Mi osobiście tego brakowało w Warszawie, w Polsce, jako osobie dorosłej chorej na muko. Nie było tych różnych perspektyw, była tylko jedna perspektywa. Podajemy antybiotyki dożylnie, sprawdzamy wyniki badań. Podajemy inne antybiotyki, sprawdzamy dalej wyniki badań. Czy to coś daje, czy to nic nie daje, coś wymyślamy, nic nie wymyślamy. A tutaj jest kilka spojrzeń I uważam, że to jest przede wszystkim bardzo pozytywne, bo jeden lekarz po prostu nie jest w stanie wszystkiego wyłapać. A poza tym, dlaczego jeden lekarz musi się tym wszystkim zajmować? To jest po prostu nie fair. Dlaczego jeden doktor pulmonolog musi się zajmować też różnymi innymi obszarami? To nie jest w porządku, nie powinno tak być. I to jeszcze tymi wszystkimi obszarami dla dziesiątków, setek, ilekolwiek swoich chorych. Więc podsumowując, będę Wam opowiadać o tym, czego się tutaj nauczyłam, o tym, jakie są różnice pomiędzy Polską a Danią, jeżeli chodzi o leczenie dorosłych chorych na mukowiscydozę. Będę mówić tylko i wyłącznie o dorosłych, bo za mało się w Polsce mówi o dorosłych chorych na muko, a ja chciałabym to zmienić. Może jestem tylko jednym samotnym głosem w internetach, ale mam nadzieję, że coś, cokolwiek minimalnie tym zdziałam. I zasadniczo to jest wszystko, co mam do powiedzenia Wam w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że trochę Was zaciekawiłam, że zajrzycie jeszcze do mnie, że nie zanudziłam Was za bardzo i mam nadzieję też, że to, co mówię, ma jakikolwiek sens. Pamiętajcie, że to, co mówię, to jest to, czego ja się tutaj nauczyłam. To nie są jakieś moje wymyślone z głowy metody. To jest coś, co jest sprawdzone przeze mnie i to nie jest coś, do czego Was nakłaniam jakkolwiek. Ja po prostu opowiadam. I dbajcie o siebie. To jest bardzo ważne. Bo jeżeli Wy o siebie nie zadbacie, to nikt o Was nie zadba. Naprawdę. No to do usłyszenia.